Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w sobotę dzisiaj. O, trzęsie się ta kamera, poczekajcie. Nie może tak być, że się trzęsie. Mam głowicę. W sobotę przyjechałem specjalnie, żeby założyć naszemu widzowi głowicę, którą zamówiłem na AliExpress. Jest to Brother, poczekajcie, 6890. On jest tutaj rozkręcony. Ja za chwilę rozpakuję z Wami oczywiście tę głowicę. Zabiorę się za przekładanie i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Głowica kosztowała 100 zł, 5, 105 zł. Koszty wysyłki były darmowe, szło to, już nie pamiętam kiedy zamawiałem, ale liczmy około 2 tygodni. Szybko się wyrobili. Zapraszam Was tutaj. Otworzymy tą właśnie głowicę i spróbuję Wam pokazać. Ja sam dokładnie, słuchajcie, nie wiem <laughs> co tutaj jest. Tutaj ma być głowica. Więc przygotowałem sobie wichajstra i otworzymy. Jestem sam naprawdę ciekawy. No i wiadomo, że jeżeli to będzie ta głowica nasza, która powinna być, zamówiliśmy specjalnie dla pana Janusza, to chciałbym, żeby też działała, no bo różnie się zdarza. Także jest to bardzo emocjonujące. Dzisiaj, tą sobotę chciałem to zrobić i Wam to opublikować, jak funkcjonuje. Dobra. Jest. No jest. Wygląda no jak głowica. Zalana jest płynem, żeby tam się nic nie zapiekło. Już miałem do czynienia z nimi takim tłustym. Nie zdziwcie się, jeżeli zamówicie, że to w czymś tam pływa. To pływa w takim płynie, żeby nic nie skorodowało. No wygląda, zobaczcie, voila, idealnie. Jest całkowicie nowa. Jest całkowicie nowa. Ja za chwilę idę się przebrać i zabieram się, to znaczy rękawiczki ubiorę i zabiorę się za przekładanie. Pokażę Wam efekt po, jak tą dokładnie głowicę zamawianą na AliExpress zamontuję do drukarki DCP 6890 Brothera, format A3. Nie powinno to być nic skomplikowanego, 1 do 1 przełożymy. Ja Wam tutaj pokażę. Tutaj mamy tą głowicę. Tutaj jest dokładnie ta głowica. Żebym Wam jakoś tak zobrazował. Się ubrudzę zaraz. O, już jestem brudny. Górę ściągnę, taśmy przepnę. To znaczy to idzie tutaj, wpina się całą płytę główną, które może ja Wam jeszcze w tym momencie pokażę, jak ściągnę ten dekielek. Jak już jesteśmy, bo całego procesu przekładania Nie mam, kurczę, powiem Wam szczerze, jak nagrać, bo później <clears throat> na moim darmowym oprogramowaniu ciężko będzie mi to poskładać, ale jak będziecie mieli ochotę i będziecie musieli to zrobić sami, to ja Wam pomogę i odpowiem Wam na Wasze pytania. Gdzie on tutaj schodzi? Poczekajcie, ja sobie tutaj tylko wezmę, zobaczę, bo zawsze są takie zaczepy. Tutaj? Tu nie ma, tu jest na pewno, tu go widzę. Ok. Tu nam już schodzi, tu nam zeszło i powinny być jeszcze tak tutaj. Ała. Dobra. Mamy. I teraz z drugiej strony, żeby tylko dekielek. I pokażę Wam we wnętrzu. No nie mogę znaleźć. Jeszcze jeden zaczep gdzieś mi blokuje. Już się cały ufumflałem. Dobra, tutaj zeszło. Wszystko się sączy naokoło. Jest, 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 jest. Ojej. Widzicie? I teraz tak, porównajmy sobie. Zobaczcie. Tu nic więcej nie idzie, poza tym, że ściągniemy płytę główną i ona jest razem z taśmami sygnałowymi. Pod tą płytą główną będzie podłączony ten system wężyków. Najpierw on pójdzie tu i przykryje to cała płyta główna wpięta tą taśmą. I jeden do jednego zamontuję to w drukarce i pokażę Wam, jak to drukuję. Ja się zabieram teraz za przekładankę, muszę się uzbroić, żeby się całkowicie nie upieprzyć. Wracam do Was, pomontuję to jakoś i zobaczymy, jaki będzie efekt. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i działamy. Także do zobaczenia za sekundę. Słuchajcie, no do tego etapu samo przełożenie głowicy, ona jest tutaj, ta stara oczywiście. Nie było nic skomplikowanego, samo założenie tej głowicy i przełożenie, czyli tej nowej nie było nic. Teraz tylko po prostu ta plątanina wszystkich kabli, bo chciałem to na pająka zrobić, żeby Wam pokazać, jak funkcjonuje ta głowica przed złożeniem, ale niestety ta drukarka jest tak rozbudowana w tyle modułów, że no muszę to wszystko powpinać i nie daj Boże, <laughs> będzie coś nie tak. To niestety muszę to rozpinać jeszcze raz. Ale jestem dobrej myśli, że następnym, przepraszam, raz nie będę tego rozkładał i działam. Także złożę to do kupy, podłączę, zobaczę, czy nie wygeneruję błędu i zrobimy wydruki. Także za sekundę wracam, niech tylko tą pętaninę wszystkiego poskładam do kupy i działamy. Całe założenie, słuchajcie, głowicy i przełożenie to było pikuś w stosunku do tego, ile jest czynności, żeby to kurde do kupy poskładać. Dobra, do zobaczenia. To słuchajcie, chwila prawdy. Założyłem, nic więcej nie robiłem, poza tym, że skręciłem ją do kupy. Zamykamy klapę, podłączamy kabel i zobaczymy, co nam ta drukarka powie.
Nie chciałbym, żeby powiedziała nam, <laughs> że głowica F4F, bo będzie kiszka i 100 zł pójdzie w piach. Na razie nic nie generuje. Brak identyfikacji stanowiska. OK, wyłączmy to, bo to chodzi o no mówcie no, kochani, o faks, bo zawsze z domysłu jest na faks przestawiony. Dobra, proszę czekać, słuchajcie. Nie wiem, czy widzicie ten komunikat, bo ten wyświetlacz już trochę jest zmęczony też i nie za bardzo jest wyrazisty, ale jak na chwilę obecną żadnych błędów w tej drukarce nie odnotowałem po zamontowaniu tej głowicy. Wiadomo, że w tym momencie będę musiał wykonać procedurę czyszczenia kilkukrotną, żeby ten atrament do tej głowicy wszedł. Także pamiętajcie, błędu nie ma. Mamy OK, że głowica jest w porządku, pełne atramentów, czyszczenie, wszystkie. I w tym momencie przerzucimy cały atrament i zobaczymy, jak to będzie wyglądać po całym czyszczeniu układu, to znaczy przeciągnięciu. Ja wrócę, jak zrobię z 2-3 czyszczenia, zobaczymy, jaki będzie efekt założenia nowej głowicy. Życzcie <laughs> powodzenia, bo wiadomo, jak to z takimi rzeczami czasami jest, ale myślę, że będzie wszystko w porządku. Ważne, że elektronicznie błąd nie wystąpi, czyli głowica elektronicznie jest sprawna, wyglądała na nową i wydrukuje. Czyszczenie, przerzucimy atrament do głowicy i drukujemy. Wracam za sekundę. No dobrze, słuchajcie, zrobiłem tak. Po pierwszym czyszczeniu efekt miałem taki. Widzimy, że czarny jest bardzo rozmyty z uwagi na to, że jest tam ten płyn, który oni tam zalewają te głowice i to musi się wszystko przetłoczyć i przelać ten atrament żółtego. Brak. Drugie natomiast czyszczenie, efekt mocniejszy, czarny, już przecisnął się ten atrament i jest nasycenie większe, kolory dochodzą do siebie. Ja w tym momencie czyścił już nie będę. Wrzuciłem tam kartkę do skanera z bardzo mocnym namaszczeniem i zmusimy po prostu, żeby jak najwięcej atramentu dostało się do dysz i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czyli kserokopię, nie będzie to akurat może tak intensywnie, nawet jakby wszystkie dysze drukowały, ale będzie więcej atramentu wydostawało się. Nie liczę na to, że będzie taki idealny jeszcze wydruk, z uwagi na to, że ona pływała w tym płynie dość długo i musi trochę tych cykli przejść, żeby jednak było to idealnie. Głowica natomiast jest na pewno nowa i efekt widzimy, że przy przełożeniu, przy przelaniu już tego atramentu do głowicy efekt jest coraz, coraz lepszy, a zobaczymy teraz na mocnym laniu atramentu, jak to będzie wyglądać. Obojętnie jakby nie było, pamiętajcie, że przy tych nowych głowicach ona czasem musi chwilę popracować. Samo to, że ona przebyła jakąś tam drogę, samo to, że jest tam płyn, ten, który uniemożliwia uszkodzeń tych dysz mikro, o mikronach uszkodzeń, to musicie to wszystko wycisnąć i wyrzucić. W miarę jak będziesz drukować, to będzie dużo, dużo, dużo lepiej. Natomiast ja widzę, że naprawdę całkiem jest przyzwoicie. Zobaczcie na to.
To jest ksero, to nie jest wewnętrzny wydruk. Widzimy takie może białe jeszcze linie, ale to, co do ksera, to jest oryginał tej kartki, to jest kserówka. Czarny już praktycznie pokrywa idealnie, niebieski coraz lepiej, żółty najmniej jest na czerwonym na tym mieszaniu. Natomiast na samym pisaniu, jeżeli byś akurat tak nie drukował, to już w tym momencie masz bardzo dobry wydruk. Także słuchajcie, sprawę uważam za kompletnie zamkniętą i załatwioną w sobotę. Głowica założona jest nowa, głowica działa, 109 zł z wysyłką to kosztowało, poza tym, że musiałem się trochę narobić, żeby ją tam wygrzebać. Samo przełożenie głowicy sami widzieliście, to znaczy widzieliście tą głowicę, że ona nie była jakoś mocno zamknięta, żeby ją przełożyć. Problem tylko był problem, nie problem. Więcej pracy włożysz w otworzenie tych obudów niż przełożenie samej głowicy. Mam nadzieję, że przyda się to komuś, podeślijcie treść dalej z tego względu, że są te drukarki często utylizowane. 100 zł, byś sam to przełożył i masz drukarkę A3, którą w tym momencie tak taniej eksploatacji jak w tej nie ma i żyje dalej. Ta głowica była całkowicie nowa. Dziękuję za Wasz czas. Drukarkę dzwonię do pana Janusza, że jest gotowa. Odsyłam. I działa. A Wy podsyłajcie treść dalej z tego względu, że zrobicie to sami. Dziękuję. Miłego weekendu przede wszystkim Wam życzę. Dzisiaj jest sobota i ja się uporałem dość szybko i zaraz jadę do domu. Dziękuję. Cześć. Pozdrawiam. Miłego weekendu i do przyszłego tygodnia. Ja uciekam. Hej!